Dzisiaj chcieliśmy Wam zaprezentować ćwiczenie przygotowujące do sezonu narciarskiego z wykorzystaniem obciążenia ketlami. Można to zastąpić zwykłą butelką z wodą. Nie ma żadnego problemu, może to być ciężarek, wszystko jedno, coś co możemy wziąć do ręki jako przeciwwagę. Ćwiczenie to jest martwy ciąg na jednej nodze, ewentualnie nazywamy to jaskółka. Proszę bardzo. Zaczniemy od wersji trudniejszej, która wymaga troszkę więcej stabilizacji i stania na jednej nodze. Czyli zaczynamy na jednej nodze, kolano lekko zgięte, tak żeby było cały czas aktywne. Odrywamy drugą do góry i teraz wykonujemy ruch. Powoli opuszczamy górną część tułowia, jednocześnie unosząc do góry piętę, jakbyśmy chcieli do sufitu unieść. Powoli zatrzymujemy się na dole na pół sekundy, wracamy na górę. Staramy się nie przeprostowywać kolana, nie prostować do samego końca, żeby nie wyłączać napięcia mięśniowego. Opuszczamy, bardzo powolny ruch, staramy się dojść do momentu, w którym pośladek i udo z tyłu będzie tak zmęczone, że nie będziemy mogli wykonać kolejnego powtórzenia. Łatwiejsza wersja z podparciem tylnej nogi. Podpieramy się dosłownie minimalnie na dużym palcu. Opuszczamy powoli. To jest praktycznie to samo ćwiczenie. Nie trzeba wykorzystywać aż tyle stabilizacji. Jeśli ktoś ma problem z równowagą, może sobie swobodnie podmienić jedną wersję na drugą. Staramy się wykonać jedną serię do maksymalnego zmęczenia tylnej grupy mięśni, czyli pośladka i tyłu uda.